Jan Błachowicz przed KSW 27. Niestety w innych okolicznościach nie będziesz tu niestety ku naszej uciesze walczył. Nie, przepraszam, odwrotnie. Ku naszej rozpaczy nie będziesz tu walczył, chociaż z drugiej strony ku uciesze też, bo UFC to też jest dobra opcja.
Najlepsza.
Zgadza się. <laughs> Czy wiesz, że po zdjęciu, które wrzuciłem, które tobie zrobiłem przed chwilą na ściance i napisałem, że wracasz po zwakowany pas, mnóstwo osób uwierzyło w to i no nic, niestety nie mają poczucia humoru.
No to co ja za to mogę, jak ktoś <laughs> nie ma poczucia humoru, no to trudno, no to nie nasz problem, tak?
No chyba nic, ale rozwiewamy wątpliwości, nie wracasz niestety do KSW, bądź stety, już nie mogę się zdecydować.
Tak. Nie. Ja wiesz, mówię, mam inny pas do zdobycia, póki co. <laughs>
To powiedz mi, kiedy mógłbym się tak naprawdę, w jakim okresie mógłbym się zgłosić po informację o tej twojej zbliżającej się walce, bo wiem, że po prostu spadnie to pewnie na mnie znienacka i będę któryś tam w kolejce, kiedy mniej więcej się interesować.
Wiesz co, nie, no za 2 miesiące mi się tak wydaje.
Ale nie ściemniasz, czy wiesz już coś?
Ja nie wiem nic, słuchaj. Ja mam jeszcze, jestem 5. miesiąc po operacji. Rehabilitacja się kończy w 6. miesiącu, teoretycznie, wiesz, jeżeli wszystko będzie dobrze. I od tego momentu, jeżeli rehabilitant, doktor powie mi, słuchaj, możesz robić wszystko na 100%, ja jeszcze potrzebuję ze 3 miesiące, żeby formę zrobić startową, tak? No to czyli w najbardziej optymistyczny termin to jest 4 miesiące, no nie?
Ale popatrz mi w oczy, bo ostatnio powiedziałeś mi też to samo, że nic nie wiem.
No bo nie wiem, no co ci mogę powiedzieć?
Ale patrz mi w oczy.
Nie wiem, najbardziej optymistyczny termin to jest 4 miesiące, ale ja wolę na przykład odczekać miesiąc dłużej i żeby to było za 5 miesięcy, żeby to kolano było, wiesz, żebym nie myślał o tym, tylko żebym po prostu wszedł w walce w 100%, a nie, że gdzieś jeszcze tam z tyłu będzie to kolano.
Dobra, chcę powiedzieć, że ci wierzę. <clears throat> Piotr Strus, twój kolega z klubu, walczy z Abu Azaitarem. Przez wielu <clears throat> stawiany pojedynek jako pojedynek, który będzie bardzo ciężki. Wręcz wiele osób, więcej osób opowiada się po tym, że Piotr przegra tą walkę. Co ty możesz powiedzieć o tym pojedynku?
Czy wiesz, no tak naprawdę wszystko zweryfikuje klatka pojutrze,
Dobrze powiedziane, bo to będzie klatka, tak.
ale ja głęboko wierzę, że Piotrek da radę. Moim zdaniem może podjąć walkę w każdej płaszczyźnie, i w stójce, i w zapasach, i w parterze, i nie będzie odstawał od Abu. Tak naprawdę, wiesz, wygra ten, który będzie miał lepszą psychę w tej walce, nie? I to zadecyduje moim zdaniem. Piotrek jest w każdej płaszczyźnie moim zdaniem lepszy, bardziej poukładany niż Abu. Abu moim zdaniem dysponuje tylko, wiesz, mega, mega mocnym ciosem i to wszystko. No zobaczymy.
Właśnie to jest dosyć dziwne, bo ja widziałem pojedynki Abu, gdzie był parter i rzeczywiście tam no, nie było kolorowo, jak to się ostatnio mówi, ale nikt jakoś nie szuka tych okazji właśnie, żeby, nie wiem, z czego to wynika.
Znaczy wiesz, no do takiego zawodnika jak Abu też jest ciężko podejść, no bo może się <laughs> nadzieć na mega kontrę i trzeba sobie to sprowadzenie ładnie wypracować, żeby się właśnie nie nadziać, no nie? I może dlatego ludzie boją się podejść obawiając się jego ciosu. I tu jest jego ta mocna też może ta strona, no nie?
Ty jesteś blisko Piotra na treningach, więc wiesz, czy coś się zmieniło w tych przygotowaniach, podszedł do czegoś inaczej, czy to jest tradycyjny, mocny tok treningowy?
Znaczy Piotrek zawsze mocno i tradycyjnie trenuje, najmocniej jak chyba potrafi i wydaje mi się, że podszedł po prostu mentalnie inaczej do tej walki i dzięki temu będzie lepszym zawodnikiem w klatce.
Też widziałem, słyszałem o tym, że teraz przynajmniej tymczasowo zmienił się główny trener w Nastula Team. Z czego to wynika, kto dokładnie, jakbyś mógł coś więcej powiedzieć? Bo wcześniej był Łukasz Jurkowski.
Znaczy teraz, tak, no na jego miejsce wskoczył Grzegorz Trendowski, no głównie dlatego, że Juras po prostu ma tyle na głowie, że nie ogarniał jakby, no nie mógł poświęcić nam tyle czasu, ile my byśmy od niego oczekiwali. Cały czas jest przy nas, jest w ekipie, ale jakby te głównym zarządzającym jest Grzegorz Trendowski teraz.
I tak na stałe teraz będzie?
No wiesz, no chyba tak, zobaczymy, no. Chyba że on będzie miał za dużo na głowie i nie będzie dawał rady. Wiesz, no nie, no na razie tak, na razie jest on i nic się nie zmienia.
Widziałem też na tych licznych filmach, które wrzucasz gdzieś na swoim fanpage'u, czy gdzieś po prostu w internecie, w YouTubie, że bardzo dobra atmosfera u was panuje. Uważasz, że taka właśnie atmosfera ogólnie w klubie, czy między kolegami treningowymi jest tak naprawdę, na ile jest ważna, na ile jest istotna?
No jest bardzo ważne, że nie ma jakichś napięć, spięć, wiesz, że nikt, nie wiem, no, pod nikim dołków nie kopie, tylko że jest, wiesz, rodzinna atmosfera, każdy się cieszy i się fajnie przychodzi na trening, każdy mu się chce, a nie, że wiesz, ponapinani, pospinani i no, bez sensu, nie? Chyba lepiej żyć w zgodzie i w radości <laughs> niż ze złą krwią, tak? Bo wtedy nikomu na dobre to nie wychodzi.
Też widziałem ostatni film najnowszy, gdzie tam trenowałeś z kolegą takie bardziej, można powiedzieć, techniki survivalowe, tak, z tym nożem i w ogóle ty masz jakieś takie doświadczenie właśnie tego typu?
To czy nie, lubię, wiesz, lubię białą broń, lubię trochę survivalu i mamy takiego chłopaka, który jest żołnierzem, dużo trenował Krav Magi, nam pokazuje czasami takie właśnie knywki, jak szybko załatwić gościa, wiesz, czy jak się obronić <laughs> w razie już, wiesz, jak już nie masz wyjścia innego, no to tak sobie czasami w ramach luzu po treningu, wiesz.
Czyli wiesz, jak zabić papierem toaletowym na trzy sposoby, rozumiem.
No, powiedzmy. Może MacGyverem nie jestem, ale... <laughs>
205, 205 w UFC, obserwujesz uważnie kogoś teraz tak, ktoś zwrócił twoją szczególną uwagę, może podziwiasz, a może wręcz masz go na celowniku?
Zaskoczył mnie Anthony Johnson, że nie dał się sprowadzić Philowi Davisowi. Ostatnio.
Tak, tak.
A tak poza tym to nie.
To Anthony'ego chyba trochę masz na celowniku.
Czy wiesz, już go miałem wcześniej na celowniku, no wiesz co, no nie patrzę, no kogo mi dadzą, z tym będę walczył, no nie będę sobie wybierał, a nie wyszukiwał.
No właśnie, dlatego o tym mówię. Dziękuję za poświęcony czas i no co, powodzenia dla Nastula Team.
Dzięki. <laughs>
Dziękuję.